Pytanie odnośnie Artura Szpilki. Czy gdyby istniała możliwość walki z Arturem, czy pokonałbyś go w boksie?
Mój ulubiony zawodnik z boksu. Takim być wirtuozem boksu to jest wyczyn. Bym je zlał jak burą sukę.
Co sądzisz o Don Kasjo?
Ja bym mógł, nie, odbić mu tymi samymi słowami, ale ja jakby mam inne podejście do życia i nie zniżę się aż tak, bo jakby trzymam się to, co ja jakby sobie ustaliłem i nie odegram mu się takimi tekstami, chociaż on by pewnie to zrobił, bo
Co czujesz po tym werdykcie w tej chwili?
fajnie się pokazał, dominował w tej walce. Uważam, że powinien wygrać. Pozdrawiam moją mamę Dorotkę, mojego tatę nieżyjącego Andrzeja, kocham go. On mnie motywuje do każdej walki. Saszkę, moich dwóch braci, którzy tu przyjechali, Mateusza i Oliwiera. I ogólnie wszystkich sześciu braci, dwie siostry, Justynę, Kingę, moją mamę Dorotkę, która żyje. Kocham ją. Jakby nie żyła, to też bym ją kochał. Żartuję. Nie wiem, czy ona wie, czy ona złapie ten żart.